Na samym początku, jak weszłam do kapsuły, to czułam takie wędrujące, nakładające się pola. Czułam to fizycznie, bo mam dość dobre czucie. Natomiast wokół szyi czułam tak jakby kompresyjny kołnierz. Bardzo zagęszczone, zagęszczone były te pola i on kilka minut to się utrzymywało. Później czułam, jak, jak delikatnie rozchodzi się to. <coughs> Później czułam ręce. Dość mocno w rękach również te wędrujące takie pola. To, to było takie bardzo przyjemne, delikatne, ale odczuwalne. I w ciele nie, nie czułam nic więcej. To te szyja i dwie ręce, całe ręce od szyi odchodzące te. Myślę, że ja bardzo czułam połączenia nerwowe, bo to nie było mięśnie, to nie były kości, to nie były stawy, tylko właśnie te nerwowe, bo to od, od szyi odchodziło.
Tak. Mhm.
Było, było bardzo przyjemnie i później przeniosłam się w świat niefizyczny.
Mhm.
I to było bardzo, bardzo przyjemne i miłe ze względu na to, że pojawił mi się tak jakby taki, taka zagęszczona energia, przy zamkniętych powiekach oczywiście, biała, tak jakby skłębione chmury, ale to nie były chmury, to była taka jakby, nie potrafię nawet tego nazwać. I z tego otworzyło mi się, otworzyła się przestrzeń z tych bardzo takich bialutkich, kłębiastych energii i pojawił mi się gołąb. Biały, piękny gołąb, ale to było takie, takie niezwykłe, takie doniosłe i mistyczne.
Mhm.
I wkoło były właśnie te białe obłoki. Prze, ta przestrzeń się otworzyła, była tak jakby przeźroczysta i w tym ten biały gołąb.
Pięknie.
I ja się w to po prostu, nie wiem jak to ująć, wtopiłam, po prostu w tym byłam. Przez cały czas później, to później już po tym doświadczeniu, poczułam, z tego jakby wybił mnie ból ręki prawej.
Mhm.
I znowu od szyi był bardzo intensywny, bardzo mocny, cała, cała prawa ręka. Od szyi. Nawet próbowałam się troszeczkę poruszyć. Myślałam, że może y, moje ciało gdzieś tam jest nie, nie, nierówno położone, ale to mimo to nie pomagało. Y, I później zaczęłam przenosić się w zupełnie inne przestrzenie.
Mhm.
E, Trzykrotnie znalazłam się tak jakby, tak to sobie nazwę, na plaży hawajskiej.
O.
<laughs> Tak. To było tak samo piękne, bo była woda niebiesko-przezroczysta, piękna. Była plaża, była charakterystyczna palma zgięta nad tą wodą.
A czuła Pani tam powiew wiatru?
Tak.
Wszystko czuła.
Wszystko, wszystko czułam, wszystko ciepło czułam. I to trzykrotnie tak wskakiwałam i wyskakiwałam sobie na to.
Trzeba tam pojechać.
Tak, to, to moje marzenie, także chyba to trzeba zrealizować. I w pewnym momencie też bardzo intensywnie poczułam zapach, zapach kwiatów. Nie potrafię, bardzo lubię zapachy, ale nie potrafię określić konkretnie, co to był za zapach, ale bardzo intensywny.
Mhm. Może to gdzieś było w innym wymiarze, w innym.
Na pewno w innym, ale to nie było na tych plażach.
Mhm. Mhm.
To było, ja, ja tak przeskakiwałam, przenosiłam się i w pewnym momencie znalazłam się w takiej przestrzeni. Ja tam niewiele widziałam. Ja wiem, że tylko tam byłam.
Mhm.
Ani to nie było czarne, ani szare. Takie nie, nie potrafię określić nawet. Ale był bardzo intensywny taki zapach, kojący, lekko słodki, ale nie mdły i taki orzeźwiający.
Pięknie. Bardzo fajnie. Dzięki wielkie.
Bardzo proszę.